Ja tutaj zasieję znowu wątpliwość, bo y, sama, sama idea stowarzyszeń jest, jest słuszna, tylko ona również y, może podpadać pod kontrolę państwową, czego mieliśmy przykład chociażby w finansowaniu kwartalników y, i, i, i pism kulturalnych y, przez, przez państwo. Mamy y, ideał, który wydaje się słuszny, że państwo wspiera y, działanie intelektualne, właśnie wtedy jest ta zasada pomocniczości spełniona. Nie ma zbyt wielkiej ingerencji, aczkolwiek jest wsparcie i działajcie sami, tak jak właśnie ludzie wam powierzyli i wam zaufali. Ale później nagle się okazuje, że są wspierane konkretne pisma. Mamy też taki problem, który zauważam, to może to też wina tego, że nikt nie chciał tej kultury odzyskać, ale kultura dzisiaj w większości jest lewicowa, to znaczy wystarczy pójść do opery, do teatru, to większość tych przedstawień nie ma już tych właśnie aksjomatów, czyli tych wartości, które kierowały sztuką, kulturą jeszcze nie tak dawno, bo na dobrą sprawę dzisiaj uczy się, żeby żyć łatwo, nie żeby na przykład od siebie od, wymagać, żeby właśnie mówić o odpowiedzialności. Najlepiej żyć łatwo, wygodnie i ta kultura jest, jest na to odpowiedzią i państwo, pytanie, czy państwo nie stosuje takiej sztuczki, że my tutaj nie ingerujemy, aczkolwiek wiadomo, że im, no, no weźmy, weźmy przykład mediów, tak? To znaczy dzisiaj niestety trzy główne telewizje mówią jednym językiem prawie, że to jest, to, to już nie jest problem, czy telewizja jest publiczna, upolityczniona, czy nie, tylko że po prostu trzy główne telewizje mówią jednym językiem. I, i na ile jest, jest możliwe tutaj komunikowanie wobec takiej rzeczywistości, bo na przykład ludzie często tutaj przychodzą i nawet jak chcą z nimi, nim porozmawiać, nie ma takiej możliwości, bo ktoś się zamyka albo na przykład od razu szufladkuje do grupy jak najbardziej negatywnej, do wariatów, w, w różne formy wyzywając i rzeczywiście jest całkowicie zamknięta ta osoba na, na dyskusję, również za pośrednictwem, właśnie bez pośrednictwa osobiście.
No, dotknął pan kilkunastu rzeczy naraz, bo no, mogę powiedzieć, że po prostu zgadzam się z panem. No, rzeczywiście taka jest <laughs> dzisiejsza rzeczywistość. Natomiast ja mam takie poczucie, być może jestem zbytnim optymistą, że trzeba sobie rozdzielić dwie kwestie. Mianowicie jedna to jest ta analiza rzeczywistości i ta analiza rzeczywistości rzeczywiście wskazuje, że polska inteligencja, w tym inteligencja twórcza, no niewątpliwie wyrosła na komunizmie, była w większości po prostu beneficjentem tego systemu i niewątpliwie ten bakcyl lewicowości i pewnej takiej relatywistycznej postawy wobec życia i, i traktowania życia jako zadanie, no niewątpliwie w tej grupie pozostał i co więcej, oni są dalej, że tak powiem, nosicielami swoich poglądów poprzez fakt, że mają uczniów. To jest oczywiście wynik naszej historii. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć mordercy komunistyczni i niemieccy naziści wymordowali nam znaczną część elity. No i to jest jakby fakt obiektywny. W to miejsce, w tą próżnię weszło pokolenie, w którym się znalazło bardzo dużo ludzi uczciwych, ale też znalazło się bardzo dużo ludzi, którzy znaleźli się w tym komunizmie i y, będąc beneficjentami tegoż komunizmu, siłą rzeczy musieli sami niejako y, uratować y, swój życiorys czy swoje wybory poprzez właśnie ucieczkę od takiej aksjologii, która trzymała y, do końca życia rotmistrza Pileckiego czy generała Fieldorfa, prawda? To jest postawa, którą no, nie wszyscy byli zdolni przyjąć, bo nie wszyscy są zdolni do bohaterskiej śmierci. I ci, którzy znaleźli się w tym wyborze wejść w kłamstwo systemowe, musieli sobie dać jakąś dozę ratunku, a tym ratunkiem był relatywizm, czyli zrelatywizowanie tego wyboru, prawda? No i niestety to jest ten homo sovieticus w jakiejś mierze, który nas dotknął jako kolejne pokolenia i w świecie twórców to jest niewątpliwie zjawisko bardzo widoczne, tym widoczniejsze, że to są na ogół ludzie bardzo wrażliwi, więc tym bardziej boleśnie odczuwają tę własną niejako przeżytą drogę i swoją biografię. Natomiast ja mam z drugiej strony zawsze takie wrażenie, właśnie przechodzę z analizy do, do jakiejś pozytywnej refleksji, mianowicie mam takie wrażenie, a też historia podpowiada, że, że to wrażenie jest słuszne, że za każdym razem każde pokolenie jest w gruncie rzeczy skierowane w stronę młodzieży, to znaczy w stronę tego pokolenia, o które należy ustawicznie walczyć. Komuniści na przykład z Kościołem walczyli niewątpliwie nie tylko dlatego, żeby zniszczyć tę instytucję, ale dlatego, żeby z jednej strony jak najszybciej wymarło pokolenie drugiej R P, ale żeby już ta młodzież była poddana właśnie tym nowym mentalnościowym zabiegom, które socjalizm realny miał nie tyle do zaproponowania, co do narzucenia społeczeństwu. I ta młodzież stała się niejako przedmiotem tej rywalizacji między aksjologią Kościoła katolickiego i patriotyzmem i całym systemem wartości wychodzącym z drugiej Rzeczpospolitej i drugiej wojny światowej, a tym projektem komunistycznym, który miał ich zniewolić, a jednocześnie doprowadzić do tego, żebyśmy byli nowym społeczeństwem.
No i teraz à rebours, niejako odwracając <laughs> to, co stało się z naszym narodem, no można powiedzieć, że z kolei dzisiaj szukajmy w tej młodzieży nie tego, co jest w niej patologiczne, na przykład tych młodych ludzi, którzy tutaj swego czasu dokazywali jako sataniści de facto. Oni oczywiście tego nie wiedzieli, że są satanistami, bo nie mieli takiej refleksji intelektualnej, pożywając tam piwo, natomiast niewątpliwie weszli niejako w dialog z szatanem, który im podpowiadał, że nie ma znaczenia krzyż, czy on się składa z puszek, czy z wiszącego Chrystusa na nim, to jest w zasadzie zupełnie obojętne. No to ja tę młodzież odwołuję do listów starego diabła do młodego, pięknej literatury, która podpowiada, jak diabeł właśnie tego typu ludzi niszczy. Ale to nie znaczy, że ci młodzi ludzie są wszyscy w takiej właśnie kondycji patologicznej. Oczywiście nie. Cała zabawa polega na tym, że młodzież, przynajmniej ja mam takie wrażenie jako nauczyciel wieloletni w liceum, jako wykładowca od wielu lat również akademicki, że młodzież ma w sobie coś takiego, co jest naturalnością człowieka, to znaczy z jednej strony poszukuje autorytetów, a z drugiej strony poszukuje dla siebie miejsca na ziemi, a to miejsce ma właśnie znaczyć zadanie. To znaczy wcale nie jest tylko i wyłącznie tak, że młodzież jest zafascynowana konsumpcyjnym życiem i zafascynowana tylko i wyłącznie tym, żeby żyć wygodnie. Oczywiście jest to projekt, który jest nadawany przez starsze pokolenie i ta młodzież, nie posiadająca odbicia wśród innych autorytetów, przyjmuje taką rzeczywistość jako jedyną do przyjęcia, łatwą do zrealizowania. Przyjemność jest sensem życia i idźmy do przodu. Tylko że sama ta młodzież bardzo często odkrywa w krótkim teście na życie, że i tak, i tak życie nie jest samą przyjemnością, a nadto, że to życie będące rzekomą przyjemnością jest życiem nudnym i bezrefleksyjnym, to znaczy nie dającym w gruncie rzeczy satysfakcji, nie dającym czegoś, co powoduje, że człowiek w ogóle nie ma ochoty do ucieczki na bezludną wyspę, tylko ma ochotę na czynienie czegoś dobrego. Czyli inaczej mówiąc, że młodzież z definicji jednak ma w sobie zakodowane w genach, w procesie kulturowym, wychowawczym, ma coś takiego, co nazywamy właśnie potencjałem do bycia dobrym człowiekiem. I to dopiero nasze pokolenia, właśnie te media, te wszystkie struktury opanowane przez pokolenia starsze, niejako ładują w tę młodzież taką dawkę pseudowiedzy i pseudodrogowskazów, które ich burzą tą naturę rzeczy. No i teraz zabawa polega na tym, żeby do tej natury rzeczy wrócić, żeby dać im niejako podpowiedź, że w gruncie rzeczy z perspektywy długowiecznego człowieka, osiemdziesięcio-dziewięćdziesięcioletniego, to właśnie te wydarzenia w życiu, które w osiemdziesięciolatku były słabością, to są związane z szukaniem wygodnictwa, z szukaniem przyjemności, a te, które były przezwyciężeniem własnych słabości, pamięta się jako własne zwycięstwo. Ja to pamiętam jako człowiek lat pięćdziesiąt trzy, państwo jako młodsi i starsi dokładnie tak pamiętacie swoje życie. To bo taka jest natura rzeczy. Jeżeli żeśmy byli e, ludźmi, którzy wygrali z jakąś przeszkodą, no to o tym pamiętamy i mamy satysfakcję z tego, że jesteśmy. Jeżeliśmy mieli same porażki, to przestajemy nie tylko siebie lubić, ale chcieć być. E, nie da się ukryć, że nie przez przypadek, to są badania socjologiczne, ale też i politologiczne, że jeden z narodów, który jest najbardziej dotkniętym w Europie, o ile wiem, najbardziej dotkniętym liczbą samobójstw, to są Węgrzy. Proszę spojrzeć na ich historię, między innymi na tą traumatyczną historię roku pięćdziesiątego szóstego, którą my widzimy często przez pryzmat bohaterów, to znaczy przez tych, którzy tam zginęli. Ale potem nastała epoka Kadara, polegająca na tym, żeby dać temu ludowi węgierskiemu kiełbasę i żeby się zamknął i zatkał ze swoimi aspiracjami niepodległościowymi. I ta kiełbasa trwała do lat osiemdziesiątych. No i co to wywołuje? Wśród kolejnych pokoleń młodych ludzi oni tą kiełbasę biorą i popełniają samobójstwo. To ja oczywiście skracam, bo to jest dużo bardziej skomplikowany mechanizm, ale to jest właśnie ten jeden z olbrzymich, zresztą jedna z olbrzymich tragedii, jaka kryje się między innymi za totalitaryzmem komunistycznym, że on no, niszczył ludzi do cna. Nie połowicznie, tylko do cna. Niestety też. Ale to na marginesie. Wracając do, do tego pytania, to wydaje mi się, że cała ta optymistyczna warstwa mojej wypowiedzi powinna iść w kierunku takim, że młodzież jak zwykle jest naszą nadzieją i nie dlatego to jest y, mówione, że to jest frazes od pokolenia przez pokolenia powtarzany, tylko dlatego, że my jesteśmy za nią odpowiedzialni. To znaczy, jak my ją wychowamy, czy jak my ją damy szansę, jak my jej damy szansę na samowykształcenie, to taką będzie w przyszłości i takim będzie nasza wspólnota narodowa. I dzisiaj między innymi takie spotkania, czy w ogóle cały ten pęd, który pojawił się, bardzo pozytywny pęd po tej tragedii dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, to jest między innymi pęd ku temu, żeby ten system wartości, który wówczas sobie odkryliśmy w sobie, że go mamy i te szesnaście godzin, siedemnaście czy ileś ludzie stali w kolejkach, bo odkryli w sobie, że są patriotami, że są częścią narodu, że nie są anonimowymi postaciami, tylko istnieją w zintegrowanym społeczeństwie.
To właśnie to wszystko jest taką dawką, którą powinniśmy przenosić na tą młodzież, żeby i ona odkrywała, bo będą mieli w swoim życiu takie wydarzenia kolejne, jak dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego rok. Miejmy nadzieję, że nie tak dramatyczne, rzecz jasna, ale będą mieli, bo całe życie ludzkie składa się z takich właśnie wydarzeń i nie ma siły, one nastąpią prędzej czy później.
Ja, ja niestety mam wrażenie, że, że właśnie ten, tą atmosferę spacyfikowano po dziesiątego kwietnia w jakiś sposób, ale to jakby pewnie temat na, na osobną dyskusję. Na pewno te, to, co pan mówił o, o, o tym jak, w jakimś sensie opętaniu młodych ludzi, którzy tutaj przychodzili, dla mnie najlepiej obrazuje te, te, te okrzyki chcemy Barabasza, które były wołane, w którym też oddany jest pewien duch i albo brak w ogóle odczucia, tylko że w kulturze też panuje taki trend, żeby jak najwięcej symboli obrazić, najlepiej wymieszać, przede wszystkim pokazać, że symbole jako takie, a szczególnie religijne, nic nie mają znaczyć. Druga kwestia to, to wychowanie, ta edukacja, tak? To znaczy, jeśli mamy te pewne wartości, o których mówiliśmy na samym początku, do których moglibyśmy się odwoływać jako naród i, i wspólnie posuwać się do przodu w, w, przez nie, to pytanie, czy dzisiaj one są dalej, dalej przekazywane. Samo, samo funkcjonowanie rodziny już nie jest takie samo, co kiedyś. Kiedyś był szacunek do starszych, więc też się dowiadywało na podstawie doświadczenia starszych, co jest słuszne, a co nie, na co trzeba uważać, czego się wystrzegać. Dzisiaj ten szacunek do starszych jest mniejszy.